Mamy co te skrzynki?
Otwieraj.
Najpierw leci Kurde, klucze podgrzewały?
Nie gadaj. Ile?
Nie no, śmieję się. Chyba nie.
Po ile?
Bo 2,20 są, a po ile były?
Kurwa, potaniały, debilu.
A, to dobrze. Ale to do chroma.
2,35 było.
Dobra, a pierwsza skrzynka. AK elitarny, kurna.
To i tak się ciężko.
Zobaczmy jaki stan.
Fabrycznie no.
Factory New. Lekko używany.
O, panna dzielni.
Dobra, teraz rewolwer. A jak? Rewolwer, co mamy w rewolwerze? Jeszcze nie mamy nic, dopiero kupiliśmy kluczyk. Użyj klucza i teraz nam wyleci, kurde, rzadki przedmiot specjalny, a nie, nam wyleci...
Kosa. Mega. <laughs>
O! Tec 9 Lawina. Jakiś... Ty, też chyba nawet fabrycznie nowy. Ej, ale ładny. Różowy. Lekko używany, to sprawdzę, po ile to chodzi, nie? Ale ładny taki, kurde. Podoba mi się.
No fajne, widzę go nawet na tym pisałem sobie, fajne.
Lawina, nawet to taki, no, kolorowy, ale mnie się takie podobają kolory. A ile to chodzi? Nawet 2,20 chodzi, ty 2,28.
To ci się zwróciło.
2300 ci się zwróciło.
Kurna, aż normalnie sobie go zamienię za tego StatTraka, co mam. Dobra, teraz Falchion.
<clears throat>
Co teraz mamy u Falchiona? Proszę bardzo, użyję klucza. I hiperbestia teraz dla mnie, no. O, M4A4 zły daj i mo i, daj mo u, da.
Myślę, że zły down.
Ty, i też chyba ładny, ja pierdzielę, same ładne skiny lecą. Lekko używane znowu. Po ile to chodzi? To fioletowy, ładny, ładny. Mnie się bardzo podoba, zaraz zobaczymy, czy to w ogóle coś warte, ten zły coś tam. No panowie, powiem wam, że zły jest warty jedyne 86 centów.
Uuu.
No ale dobra, zmienię sobie za gryfa, bo gryfa już długo miałem. Cień, otwieramy teraz cienia. Skrzynkę cienia. I w skrzynce cienia nam wyleci, no ja myślę, że USP zabójstwo. A tak naprawdę wyleciał nam, no kurna, Mac 10 Rangen, nie? Już po prostu ta broń to... Ale też ładny, nie, o dobra, przepraszam, ten brzydki stan, o Jezu. Ten to brzydki stan jest dopiero, nie? Dobra, otwieramy Chroma 2. Otwieramy, o Boże, coś klikłem nie tak. Chroma dwójkę. Coś się kliknął źle, co jest? Autoryzuj, o. Dobra.
Miki?
Tak? No i coś tam, jakiś tam statek przyleciał, a mnie wypadło...
Możemy
Walencja, kurczę jego mać.
polecieli na tym, na live jakiegoś, no.
Case opening.
Ale ładna Walencja.
Co?
Ładna, ładna Walencja nawet. No nic.
Ty.
Myślę, że nam z chromy wypadnie. Kurde, ja bym chciał tą emeczkę, nie? Emeczkę bym chciał, albo o, albo o, jakieś statraki przeleciały, a nam wypada...
Trzymamy kciuki.
Tak, jest!
Gdzie na chwilę?
5-7 małpi biznes. Tak.
Gdzieś trzymamy kciuki i wypadło.
Ty, i nawet też nie brzydki, albo Factory New, albo lekko używany i wypadną ślady używania. O, jest ładnie, po ile to chodzi? Kurde, ja normalnie powiem wam, że...
<laughs> Ile?
No, zobaczymy. Ale dobrze, bo na 5-7 miałem tylko tego. Taki brzydki skin, znaczy brzydki, nawet ładny, ale małpi biznes to to, co chciałem, nie?
No, to git.
Ile euro? 13, no dobra, niech będzie. No już mi zamieniło.
Dobre i to nie.
Kurde, małpi biznes, nie? Podoba mi się ten skin ogólnie. Na 5-7. A z drugiej chromy, o, już nam przeleciał neonowy jeździec, ale nam wypadnie... Nam wypadnie AK elitarny.
<laughs>
Zobaczmy, chociaż ładny. No też nawet chyba, albo fabrycznie, może fabrycznie nowy nie, ale... Przetestowany w boju? Co? Jak on nie wygląda, jakby on porysowany był. Nie no, trochę tu dobra, to jest porysany lekko. No, bez przesady. No StatTraka zaprawionego w walkach. Gdy małpy biznes ładny. To mnie się podoba. Ciekawe, po ile chodzą te rewolweru skrzynki. Chromy dobrze się, tak powiem, poszły. Łowcy po 78 centów chodzą, nie? O Boże.
Adam 3 osiągnięcia zdobył w tym Spintires. Nieźle.
Po grubości. Więc panowie, jakby nie było, to jestem już zadowolony nawet, bo kilka skinów fajnych nawet wypadło.
I bardzo dobrze.
No, może się nie zwróciło, ale... Ale co z tego, no właśnie.
Ważne, że coś było w ogóle.
A ja powiem wam tak, hiperbestia łupę, nie? Ale nie, mi wypadł fama z sieć neuronowa. No jeszcze brzydki taki porysany.
No co zrobisz? Nic nie zrobisz.
No ale kurczę, to ten tak mi się podoba, nie? No, taki ładny. Tak mi się podoba ten MK nawet ładna, ta zły daj coś tam. Damian czy Damoni? Jeszcze kurczę tutaj, o proszę bardzo, na koniec. Dobra.